Dzień dobry. Trochę czasu minęło, wiem. Przez ostatnie 2 tygodnie nie dało się łowić w mojej okolicy, bo albo było mnóstwo śniegów, potężne mrozy, albo woda tak wysoka, a zbiorniki zamarznięte, że... Ale dzisiaj się da. Przynajmniej chwilę, bo mamy chwilę. Wstępnie namoczyłem zanętę Wonder Blacka, czyli najprościej i chyba najbezpieczniej, jak mi się wydaje. Nie za bardzo wiem, jakiej wędki dzisiaj użyć, bo nie wiem, jak szybko płynie woda, a póki nie mam wędki, to nie sprawdzę. Ma to sens, nie? O. Tu mam jeden zestaw zmontowany, tylko bez przyponu. Jak tam po świętach. Trochę spóźnione, ale bardzo szczere życzenia. Może już nie wesołych świąt, ale wszystkiego najlepszego po świętach. A w razie czego szczęśliwego nowego roku. Dobra, to jeden kij mamy wybrany, 3,9 do 110 gramów. Co my tu jeszcze mamy? To nie. To nie. A, podbierak, to się przyda. I weźmiemy ten, albo nie. Biorę drugi, bo też związany. <laughs> A nie ma czasu dzisiaj. Do 180 gramów. No tu takiego uciągu na pewno nie ma. Może w trakcie łowienia przygotuję drugi, delikatniejszy, ale to zależy, czy się wyrobimy. Dobra, wędki czekają, to ja szybko ogarniam resztę spraw i jedziemy. Mniej więcej ogarnięte na tyle, że musi być. Problem jest tylko jeden. Miałem ze sobą kastery, pinkę, białe, białe w melasie. Wszystko tak śmierdzi, że aż strach. No ale co poradzić? No jedyne, czego będę w takim razie używał, to białe w melasie. I co? No na szybciocha jakiś koszyk. 40 gramów nam tu powinno wystarczyć. Ale zaraz się dowiemy. Głęboko tu jest, naprawdę głęboko. Fajnie. Nie trzyma się, 40. Ostatnio łowiłem tutaj rok temu. To był mój pierwszy wypad z feederem na rzekę w ogóle. I łowiłem z drugiej strony. 40 gramów to było aż za dużo wtedy, no ale dzisiaj nie jest. Przez rok się mogło coś zmienić, nie? Zwłaszcza po roztopach. Weźmiemy 60 z kolcami, to już powinno być ok. O, 60 z kolcami też nie bardzo. Ulala. To na drugą wędkę weźmiemy setkę od razu. Gdzieś się zatrzymało, ale to mnóstwo płynie traw, krzaków. Niestety, trzeba będzie sobie radzić. O, był klips. Aha, jeszcze by się jakieś przypony mogły przydać. Dobra, przypony odnalezione. Bardzo długie. Myślę, że po ponad metr na pewno każdy. Wiązałem je ostatnio nad wodą, gdzieś sobie ładnie zwinąłem. Mamy odtąd do, no i nie dam rady sięgnąć.
No długie. <laughs> Domoczyłem jeszcze zanętę, bo no uciąg potężny. Jakieś białe przeżyły. No przeżyło coś. No założę dwa białe. Kilka tych robaków w melasie. Jak rzuciłem wstępnie koszyki, tak żeby zobaczyć, co się dzieje, to utrzymały się mniej więcej po 30 sekund i zaraz jakieś trawy je zniosły. Ale co poradzić? Nie ma klipa, nie ma klipa? Jest, dobra. Nie byłem pewny, czy założyłem. I teraz, żeby tylko jakieś trawy się nie uwiesiły od razu i będzie spoko. Ale obawiam się, że tak daleko sobie nie połowimy. Bo ten uciąg jest chyba za duży. No nie ma szans. <laughs> Od razu spływa. Ale na drugi kij jeszcze spróbuję białych w melasie. One są martwe. W lodówce są od miesiąca. I tak się to powoli żyje. Tu będziemy łowić znacznie, znacznie bliżej. Coś tam rzucone? Już jest nadzieja. Ale 100 gramów też się nie trzyma, no tego się nie spodziewałem. Nawet chciałem nie brać gliny rzecznej tutaj, tylko jezioro, bo tak mi się utarło, że tu prawie nie ma uciągu. Oj, oj, oj. A nasz koszyk już jest zupełnie z lewej. Ten lewy koszyk jest z lewej. O. Ale zobaczymy, nie? Damy mu parę minut. Bardzo bym chciał, żeby te szczytówki się dzisiaj chociaż raz tak pod rybą wygięły, jak w tym nurcie się uginają. Masakra, to się wszystko ledwo trzyma. Właściwie to się nie trzyma, bo wszystko już spłynęło całkiem do lewej strony. Także musimy wymyślić coś lepszego chyba. Bo zostanie nam chyba tylko łowienie pod brzegiem. O, zahaczyłem coś. Puszczaj. Puściło? Puściło. Bardzo fajnie. Zobaczcie, cały stojak mi porwie. O, masakra. No chciałbym, żeby to była ryba, ale to nie jest ryba. Piękna jest ta Wisła tutaj. Szkoda, że tak daleko, ale piękna. Co to płynie tu? Rany. Jakieś wielkie, okrągłe, wygląda jak jakaś góra od wielkiej beczki. Ale musimy troszeczkę zmienić tą taktykę, bo to widzicie, że bez sensu, tak? Szkoda, że nie jestem z drugiej strony, ale no cóż, co poradzić? No i co? Przerzucimy się na łowienie bardzo blisko. Dosłownie tyle. No, żeby dzisiaj tu jedną rybę wydłubać, to będzie naprawdę dobry wynik. Nie wiem, czy jest taka opcja, ale przecież spróbujemy.
No zaczekajmy, bo <laughs> jeszcze do tego zaczęło strasznie wiać. Oczywiście wyjeżdżałem z domu. Nie wiało. Ze 3 stopnie więcej. Ale i tak jest fajnie. Nie wiem, czy to branie, czy coś nam napłynęło. Napłynęło. <laughs> No i to jeszcze dwa zestawy splątane. Oj, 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 to chyba będzie trudne łowienie dzisiaj. Chyba niepotrzebnie mam dwie wędki. No z <laughs> jedną sobie nie dam rady, a ja od razu dwie, nie? Znowu zmieniłem taktykę i to już po raz ostatni na prawie na pewno. Chyba że nie, ale raczej ostatni. I tak, lewy kij po prostu wzdłuż brzegu 10-15 metrów w lewo. Natomiast prawy kij na mniej więcej 20 metrze. Jakoś tak szczęśliwie na razie wychodzi, że mnie rośliny przestały zaczepiać, bo się nie da łowić. Dosłownie przez 20 minut na zmianę rzucałem wędki i był rzut, z drugiej ściągałem rośliny i tak w kółko. Ciekawe, czy to mnie szukają. Kartę mam opłaconą jeszcze. I z tą taktyką już pewnie zostanę do końca, bo na razie wydaje się, że to jest jedyna opcja, żeby w ogóle łowić. Niestety. Także na lewej wędce spod brzegu liczymy na coś, na prawej z tego przepotężnego uciągu liczymy też na coś. Optymalnie by było łowić tu mniej więcej 50-60 metr, tam jest najgłębiej. Może 40, tak na oko mówię. Jest tam zdecydowanie najgłębiej, tylko ten uciąg jest chyba dzisiaj troszeczkę za duży. Tak mniej więcej o 100 gramów. No, to zaczekamy. Nie, to nie ryba. Mamy problem. Płynęła taka wielka kupa zielska i niestety wplątała mi się w plecionkę. Byłem pewny, że mnie ominie. I wyciąga mi cały czas plecionkę z kołowrotka i nie mogę tego ani urwać, ani wyjąć, ani nic. O, się udało jednak. Urwałem wszystko. No, to będzie kolorowe łowienie. Nie wiem, czy to łowienie dzisiaj ma tutaj sens. Nie wiem, czy jest szansa na rybę. Na pewno jest dużo większa niż jak będę siedział w domu, nie? Za mocno. O! Dobra, nie najgorzej. A skoro jest większa, to trzeba próbować. Rybki, jedną wyślijcie tylko. I wystarczy. Ale żeby jedna była. Coś albo puknęło, albo przepływało. I nie wiem. Chyba mamy rybę. <gasps> Mamy to! Mamy to! Podpiętą, ale ryba. No trochę jest tylko podpięta. Jezus. Czekaj, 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 czekaj. Ha, nie uciekła. <laughs> Nie. Nie uciekaj, czekaj. No ty mendo, no. A już po ciebie schodziłem.
Mamy to. <laughs> 28 grudnia. No, czyli miałem rację, że tu jest większa szansa na rybę niż w domu. Szkoda, że nie mam ochotki. To znaczy mam. Nawet ją wam zaraz ją pokażę. Branie było na pojedynczego białego. Tak samo zrobimy. A, płynie jakieś zielsko. Chwilkę zaczekamy. Aż jestem zaskoczony. A chyba bardziej w lewo to rzucałem. No, ale i tak spłynie, i tak. Troszeczkę się uspokoiło i mniej zielska płynie i pewnie dlatego mamy szansę coś złowić. Oczywiście to nie znaczy, że w ogóle nie płynie, bo płynie. Dobra, na drugim zestawie też zmienimy na... No mam za duży haczyk, to założę dwa białe. Mam chyba 18 albo 16. Coś w ten deseń. Ani już tak mocno nie wieje. Słoneczko wyszło. Ryba złowiona. O! To jest dobry dzień, coś tak czuję. Także ostatnio jak kupowałem robaki, to znowu kupiłem ochotkę. Ale mam wrażenie, że ona wygląda tak trochę nieapetycznie. Delikatnie mówiąc, nie? To może i nie będę używał. Jak śmierci. Uff. A korzystając z tego, że no nie za wiele się dzieje mimo wszystko, to może trochę śmieci chociaż pozbieram. Bo pięknie tu jest. Pewnie tu będę częściej przyjeżdżał w tym roku. Szkoda, żeby był syf, nie? Zebranie pełnego wiaderka zajęło mi 3 minuty. Niesamowite. Ale jeszcze pewnie nie wszystko znalazłem. A zawsze to będzie tyle czyściej nad wodą, nie? Co to za amator przegapił branie? Nie może tak być. Nie wiem, czy jakieś białe jeszcze zostały. Coś tu jest? No jest. Chciałem zwinąć obie wędki po raz 716, bo płynęło tyle zielska. <laughs> Nie ma zaskoczenia dzisiaj, nie? No ale dużą wadą tego jest to, że no właśnie, co chwilę wszystko jest takie splątane. No to jednak w tym zielsku wszystko się tam bebła, miesza. Jest problem. Więc na pewno jest dużo wyplątywania. Spróbuję teraz zrobić coś troszeczkę, troszeczkę inaczej drugą wędką. Bo na tym 20 metrze nic się nie dzieje, łowienie dalej nie ma sensu. Bo 100 gramów się nie trzyma nic a nic. A ryba już była, więc jest ok. Już można kombinować. Mówiłem, że nie będę zmieniał taktyki. No zapomniałem. Łowienie daleko jest po prostu męczące. Za dużo się tego syfu zbiera. Uff, to ja idę ubrać jeszcze coś ciepłego, bo tu zaraz przymarznę.
Nie wiem, czy jest. Czy spadła. Kurde. Oszukała mnie. Aaaa. Ale ładne branie było. Bardzo szybko po rzucie. Spróbuję założyć tego białego w melasie, bo te żywe to mi się kończą. Znaczy żywe to dużo powiedziane. A tu się ewidentnie coś tam dzieje czasami pod tym brzegiem. Ale tylko na lewym kiju, nie? Na prawym nic. Jakoś tak optymistycznie się zrobiło. Tak mam też wrażenie, że ten uciąg zwolnił. Także możliwe, że zaraz drugi kij przerzucimy tam na tą otwartą wodę. Znaczy otwartą <laughs> wodę na rzece. Gdzieś bardziej w okolice środka wody. W te najgłębsze miejsca. Ale to jeszcze spokojnie chwilę zaczekamy, bo no jeszcze trochę czasu jest. Trochę ponad godzinka, nie? O, się menda nie wcięła znowu. Jeszcze raz. Dobra, spróbujemy się już wrzucić dalej. Nie wiem, czy jest tu jakiś inny klip. Nie. Na razie się nie klipuję, bo nie wiem, czy to się tam utrzyma. O, tu jest branie. Ale takie mega delikatne znowu. I już przestało do tego. Chyba. No, takie dłubane. Ale chyba mamy rybę. Albo pełny koszyk, albo rybę. Ale na pewno mamy rybę. <laughs> Klenika, tak? Tak jest. No maluszek, nie? No ale jest koniec grudnia, więc... Rośnij duży. Wydawał mi się większy, bo w koszyku jeszcze zostało trochę zanęty. No i dobre i klenie teraz, o tej porze. Wygląda na to, że drugi kij się jakkolwiek gdzieś zatrzymał. Zobaczymy, czy coś tam się wydarzy. Tam poleciały dwa białe robaki. Po prostu. A tam jest dużo, dużo głębiej, gdzie rzuciłem, więc powinno być lepiej. O, tylko widzicie, nawet mi wędkę podnosi ze stojaka. <laughs> O, i ruszyło. Dobre i te klenie. <laughs> Chociaż już złowiłem w tym roku tyle kleni, że mogłoby wystarczyć na razie. Mogę brać cokolwiek innego, na przykład płotki, albo płotki, albo leszcze, albo płotki na przykład. Nie wziąłem sobie herbaty, nic ciepłego do jedzenia, nie podumał trochę, bo miało być słonecznie i znacznie, znacznie cieplej. Słonecznie już nie jest, było przez chwilę, no ale to nic. Mamy dwie ryby, jest git. I cztery brania, albo trzy, albo no i kilka brań. <laughs> Jest.
Ale bajeczne miejsce, nie? O, spadła. I po co ja się dekoncentruję jakąś naturą? Bez sensu. Wiatr się znowu ruszył. Niestety. O tak, tak jest mniej więcej co rzut. <laughs> Nie ma zmiłuj. A mocne skubaństwo takie. Kurde, jeszcze jakiś zaczep się udało. Ech, zaraza, no. I to na pewno się koszyk zapiął. Ech. No to nie jest najłatwiejsze <laughs> łowienie dzisiaj. O, coś urwałem na pewno. I to chyba wszystko. No niestety. Znowu. Ajajaj. Niepokojące się to robi, wiecie, bo tych koszyków dosyć mało mam. Takich ciężkich, ale zaczniemy od drugiej wędki. Je wszystkie brania mam tutaj spod brzegu. Także na tym się trzeba skupić ewidentnie. Odpuścić to łowienie daleko, bo to ewidentnie nie działa. Okej. A, zapomniałem o czymś. Bo miała być świąteczna atmosfera, mimo że już po świętach, nie? No ale choinki przecież jeszcze są. O! No pięknie, nie? Od razu tak świątecznie. <laughs> Fajnie. To ja wiążę drugi zestaw. No. <laughs> No jeszcze? Jest. O, chyba większa ryba. Widzicie, bombki przyniosły szczęście. <laughs> O, kurde. Spadł, czy nie? Chyba spadł. Ej, dziad. Ale to są małe ryby. O, w koszyku jeszcze po prostu była zanęta. I to dlatego. To, co mi zostaje w koszyku, rzucam tam przed siebie, mniej więcej w tej linii, gdzie łowię. Na wszelki wypadek. Ale te bombki na razie ściągnę, bo ich rozbiję, wiecie? Szkoda. Zakosiłem je z choinki, także szkoda. Zostało nam gdzieś ostatnie 15 minut i od przynajmniej pół godziny, może od 20 minut nic się nie dzieje. Ani wskazania, ani dotknięcia, ani nawet trawy już nie płyną. I mam takie wrażenie, że ta woda zwolniła. Trochę późno, ale co zrobić? To co, czekamy jeszcze chwilę na może jakiś bonus na koniec, bo nie chcę już się przenęcać po raz 916 dzisiaj, a prawą wędkę teraz już rzuciłem dosyć blisko brzegu. Mniej więcej na 12 metr. Taki tyczkowy zasięg. No zobaczymy. Jeszcze chwilka jest, ale widzicie już zachód słońca. Piękny. No oby jeszcze cokolwiek. Właśnie urwałem kolejny zestaw pod brzegiem. <laughs> Co zrobić? To już trzeci dzisiaj. O, samo życie. No to liczymy już tylko na jeden kij.
Bo naprawdę późno. A na tym kiju nic się nie dzieje od dłuższej chwili. Niestety. Ale może jeszcze sam zmierzch. Nie wiadomo. A ja powoli zaczynam się pakować, bo no niestety dzień się kończy. Dobra. Ostatni rzut i pakujemy ten mandżur. Bo chciałem stąd jeszcze wyjechać, jak będzie cokolwiek widać, bo droga taka 2 na 10 trochę. No to kończymy. Niestety. Poszło to trochę gorzej niż myślałem, że pójdzie. <laughs> Nie, poszło to dużo lepiej niż się spodziewałem właściwie. Czy to było zakończenie sezonu? Nie wiem. Jeszcze są 3 dni do końca roku. Kupa czasu. Oby były tylko trochę cieplejsze. Nie było najgorzej, jak na takie warunki jak dzisiaj. To było całkiem przyjemnie, a teraz widać, jak woda o wiele, wiele zwolniła, ale to już trochę za późno. Pewnie dlatego te rybki się odsunęły od brzegu, wróciły gdzieś do nurtu. No trudno, oszukały mnie jak zawsze. Gdyby się już wcześniej nic nie udało, to szczęśliwego nowego roku, dobrej zabawy na Sylwestra. Dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.